Moja wizyta dzisiaj w Biedaszybach jest wizytą, można powiedzieć, skontrastowaną z innymi wizytami, a mianowicie z tym, że będę otwierała galę tańca towarzyskiego. Ale kiedy mówimy o pięknym mieście Wałbrzychu, trzeba również pamiętać o tym, że Wałbrzych ma swoją ciemną stronę i na pewno Biedaszyby to jest ta ciemna strona, która pokazuje, że w Polsce wciąż zapisana konstytucyjnie zasada solidaryzmu społecznego nie działa. Mianowicie, że są osoby w najtrudniejszej sytuacji ekonomicznej, które powinny otrzymać ze strony państwa odpowiednią pomoc, są pozostawione same sobie. Sytuacja jest tak dramatyczna, że te osoby po to, żeby się utrzymać, są skazane na to, żeby podejmować się no nierzadko sprzecznych z prawem działań, ale po to, żeby się utrzymać. A zatem ja przyjechałam po to, żeby zobaczyć, jak wygląda ten problem, na jakim on etapie w tym momencie jest, czy jakieś działania w tej sprawie są podejmowane i czy wreszcie, czy władze lokalne uznają tę kwestię za problem, który w jakiś sposób powinien być rozwiązany. No ja przede wszystkim myślę, że to, co jest bardzo ważne, to przede wszystkim, żeby przypomnieć o tym problemie, bo myśmy dużo mówili o biedaszybach parę lat temu, zwłaszcza wtedy, kiedy wiązało się to również ze śmiercią osób, ofiar, prawda, tego zjawiska, ale teraz my już o tym nie słyszymy. A zatem to, co najważniejsze, to na pewno przypomnieć, że jest taki palący i bolący problem, który wymaga rozwiązania na szczeblu wyższym, na szczeblu, powiedziałabym, polityki państwowej. Bo trzeba zacząć dostrzegać, że są u nas środowiska niemałe, właściwie które żyją na marginesie, które są wykluczone i które są pozostawione samym sobie i radzą sobie jak mogą, a mogą niewiele. I to jest wyzwanie dla polityki państwa. Także ja zamierzam po zapoznaniu się z tym problemem, tak na własne oczy, no też zamierzam jakieś zapytania do rządu w tej sprawie, czy coś się dzieje, czy są planowane jakieś działania. Także szczegółów w tym momencie nie mogę podać, ale na pewno będę chciała jakąś interwencję w tej sprawie zrobić. Nie.
Tutaj było załóżmy z 15 dziupli tutaj.
Aha, w tym miejscu tak?
Tu łącznie tutaj, tak, tu w tym rejonie z 15, może 20.
Aha. Aha, aha.
To same brygady robiły, nie?
Aha, mhm.
No i każdy miał tam załóżmy swoją dziurkę, tak, na jakiejś tam odpowiedniej głębokości wydobywał, nie?
Swoją dziurkę, tak. Mhm. Mhm.
No i worki się wynosiło tutaj albo tam na dół, no i później na samochód.
Mhm. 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 Mhm.
No i tyle, nie?
I na sprzedaż.
Na sprzedaż, na opał w sumie.
Na opał.
W sumie to się na opał daje, bo dlaczego tak się dzieje?
No na opał, no ale...
Węgiel w Polsce jest drogi.
Mhm.
Z fabryki, znaczy z kopalni jak wychodzi, jest tani naprawdę. Przez pośredników idąc dochodzi na składy opałowe 700-800 zł.
Tak, rosną koszty, oczywiście.
Nie mówmy o koksie, akurat o zwykłym węglu, nie?
Mhm.
W związku z tym, no wiadomo, renty czy emerytury są niskie. Pani, załóżmy lat tam 66-70, która ma 800-900 zł emerytury, ona nie pozwoli sobie na kupno węgla, tony węgla, woli 5 woreczków kupić, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy ma na życie. Tu o to chodzi. To jest ten aspekt.
Tak, czy ja rozumiem, że węgiel jest z jednej strony źródłem ogrzewania dla ludzi, którzy wydobywają, a z drugiej strony źródłem utrzymania, bo idzie na sprzedaż po to, żeby móc mieć jakieś pieniądze na życie po prostu, tak?
Tak. Są to w sumie jakieś tam grosze, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.